Witajcie, witajcie. Witam Was na moim nowym projekcie NaMiasto. A jak miasto, to Warszawa. A Warszawa jest tak dużym miastem, że są duże, duże sprawy i duże problemy. Pierwszą sprawą, którą byśmy chcieli się zająć, jest nocna prohibicja w mieście. Jak na razie miasto prohibicję wdrożyło w dwie dzielnice, Śródmieście i Praga-Północ. I chciałbym porozmawiać z mieszkańcami, co myślą o prohibicji i czy im się lepiej z tym żyje, czy gorzej. Zobaczmy, porozmawiajmy. Zapraszam Was. Prohibicję w Warszawie wprowadziły władze na prośbę mieszkańców, głównie dzielnicy Śródmieście i Pragi Północ, gdzie najwięcej przewija się turystów. Chodźmy, poszukamy, może z kimś, jakimś mieszkańcem porozmawiamy, co sądzi o prohibicji. Dobry wieczór. Przepraszam bardzo, ja nagrywam kanał NaMiasto, mój nowy projekt i chciałbym się dowiedzieć, proszę, pan jest mieszkańcem
Jestem mieszkańcem od urodzenia.
od urodzenia. Taką mam prośbę, czy chciałby pan ze mną porozmawiać na temat prohibicji, czy tutaj coś się zmieniło, czy ulżyło mieszkańcom, jeśli chodzi o hałas, o bezpieczeństwo, o śmiecenie, o rozboje.
No tutaj o rozbojach to trudno powiedzieć, to policji się trzeba zapytać.
Bardzo bym prosił, proszę trzymać mikrofon.
Trzeba by było się zapytać policji na ten. Natomiast takie pierwsze spostrzeżenie od 1 listopada to jest takie, że rzeczywiście jest mniej śmieci, niedopałków, nie ma rozbitych dyń, powywracanych donic przy wejściach do restauracji. Także tutaj widać ten pozytywny efekt prohibicji. Jeżeli chodzi o ciszę, a mam to szczęście, nieszczęście mieszkać w ekskluzywnym, tak jest, to trzeba powiedzieć jasno, że jest ciszej.
No, w ekskluzywnym miejscu.
Jest rzeczywiście, dlatego że zniknął w pewnym momencie taki konglomerat bardzo niekorzystny. Knajpa no, praktycznie całodobowa i sklep sprzedający alkohol też 24 godziny. I tutaj przy zamknięciu tego sklepu widać, jak to działa. Natomiast muszę też powiedzieć, bo jak się <clears throat> oburzę i zerknę na ulicę Piwną, to widać było kiedyś pielgrzymki, jak do Kany Galilejskiej, do sklepu monopolowego. I w tej chwili to trzeba by było iść ulicą Piwną.
To przejdźmy się, zobaczmy. Tu ulicą, okej.
To Trzeba powiedzieć, że z dużym rozczarowaniem dochodzili do tego sklepu i się zawracali. Ale w tej chwili te grupki są zdecydowanie mniejsze i niehałaśliwe, bo tu te okrzyki, wrzaski to były mało, mało, można powiedzieć, przypominające ludzkie.
Aha, że tak. Mhm, mhm. Ale to czyli co, służby nie reagowały na hałasy, na prośby mieszkańców?
No, to znaczy tutaj jest ten problem, bo służby zasłaniają się tym, że mają niedostatek kadr, że mają wolne etaty, które są niezapełnione, no i wiele zgłoszeń.
Mhm.
No i tu była taka sytuacja, że po zgłoszeniu, i to zresztą sygnalizowali z innych części Śródmieścia mieszkańcy, że no tak, reakcja była po godzinie, po kilku godzinach, to oczywiście ta grupka tych ludzi to się rozchodziła. No, było to rejestrowane jako nieuzasadnione
Wyzwanie.
wezwanie.
Ale to przecież mamy zakaz spożywania alkoholu w miejscach publicznych. Czy to już nie wystarczyło?
Oczywiście artykuł 51 Kodeksu Wykroczeń wyraźnie mówi na ten, jakie zachowania są zagrożone konsekwencjami.
To już. Mhm.
Na ten to jest krzyk, to jest spożywanie alkoholu, na ten nieobyczajne zachowanie.
Mhm.
No to prawo jest nieegzekwowane. Zresztą tutaj, jeżeli mówimy o tworzeniu nowego prawa, to to prawo jest. No to prawo dotyczące poziomu dopuszczalnego hałasu. No, normy polskie są zdecydowanie zaniżone w stosunku do europejskich, no ale mniejsza o to, to funkcjonuje i tam też w jednym z zapisów, to jest wyraźnie napisane, że jest to rola organizacji i jednostek samorządowych do likwidowania tych źródeł hałasu.
Mhm, mhm. No. No, mi się właśnie bardzo podobał ten właśnie wprowadzony przepis, zakaz spożywania alkoholu w miejscach publicznych, jak również palenia tytoniu. Prawda? No bo to wiadomo, jak jest picie, ludzie wyrzucają puszki, małpki, tak samo i z petami, tak?
No to muszę powiedzieć, że po wprowadzeniu tego jest, że zdecydowanie nie widać tego bałaganu, jaki był, tych zaśmiecenia ulicy puszkami i niedopałkami papierosów.
Ja mieszkam na Woli i nie zwracam uwagi na Na właśnie te aspekty właśnie porządku. I ostatnio sobie idę do domciu, patrzę, puszka po piwie, dwie paczki po papierosach, jakieś pety. Zaczęło, no mówię, rzeczywiście te zakazy są przydatne, potrzebne.
Nie no, oczywiście to jest jeden, to jest drobny kroczek, no bo rzeczywiście tutaj w tych miastach, w których wprowadzono całkowity zakaz, znaczy na obszarze aglomeracji czy obszaru miejskiego, to jest, ludzie sygnalizują zdecydowaną poprawę poziomu życia.
Oczywiście. No wiadomo, służby nie postawią przy każdym pijącym policjanta ani strażnika miejskiego, tak?
Nie, no oczywiście.
To trzeba zrozumieć, ale też jeżeli to prawo byłoby egzekwowane i te mandaty byłyby naprawdę odczuwalne dla tych potencjalnych pijaków, można powiedzieć, to już by może następnym razem się jakby zapłacił, nie wiem, 500 zł, to by się później zastanowił, aha, nie będę, bo to drogo kosztuje, tak? No, bo wiadomo, że jedni się zachowają, wypije tą małpkę po cichu i wyrzuci do kosza tą małpkę, tak?
No tak.
A wiele osób zostawia, nie wiem, na parapetach, po piwnicach, po tych okienkach, także to nie jest dobra sprawa.
No tutaj rzeczywiście były bufety uliczne a efektem tego poranne na ten zbieranie butelek, puszek, szklaneczek i innych naczyń po spożyciu alkoholu.
No właśnie, na tych.
No i jeszcze inne efekty, mniej przyjemne, takie zanieczyszczenie no, różnych.
A no to już wiadomo, jak się pije, to i się sika, tak? Jak to się mówi.
No oni nie tylko to były i tam wymiociny. I
To tak jak ja zauważyłem w lato szczególnie, o godzinie jak wyszedłem sobie właśnie na miasto pospacerować, na przykład widziałem o godzinie, nie wiem, 20, już wszędzie były kosze zapełnione, wylewało się z tych koszy.
no tak.
Nie, ja mówię, tak sobie myślę, no przecież wiedzą, że jest natłok turystów, natłok ludzi i są imprezy plenerowe i różne. Trzeba byłoby <clears throat> mieć jakieś ekipy, które by sprzątały te kosze.
No my tutaj ja jestem w Radzie Osiedla Staromiejskie, to mój przyjaciel Carlo i razem z żoną również w Radzie Osiedla, to przede wszystkim żona tu
Mhm. Czyli.
zgłaszała problem właśnie tych przepełnionych koszy i był pozytywny efekt, że rzeczywiście o godzinie trzecia, czwarta te kosze były opróżniane.
Mhm. Aha.
A tak to było dookoła tych koszy na ten śmiecie i inne. Tutaj jeszcze jest jeden problem, mianowicie tu jak spojrzymy na te fasadę, na ten i okna, To są głównie mieszkania do krótkoterminowego wynajmu, który jest poza wszelką kontrolą. I osoby, które to zajmujące, nie mają klucza do altanki, to wyrzucali śmiecie do ulicznych koszy, których zresztą ilość się zmniejszyła ostatnio.
No tak, to już jest wina osób wynajmujących, tak, którzy nie jakoś, no bo to też z zagranicy ludzie przyjeżdżają, tak, chociaż w Europie
No ale
jest segregacja śmieci, jak i u nas, tak?
no jest, no to te śmiecie trudno powiedzieć, że były segregowane, no ale były też takie zdarzenia, bo jak wracałem z pieskami, to dwukrotnie wyleciały śmiecie na ulicy Rycerskiej, która równoległa do tej, no, śmiecie przez okno wyrzucone, <laughs> także.
Mhm. No to ja właśnie jak jeżdżę za granicę, to właśnie zwróciłem uwagę, że bardzo, bardzo zwracają uwagę na to, żeby segregować śmieci, bo oj, za każde złe segregowanie jest duża kara. Może właśnie w tą stronę powinno to wszystko iść, że tak jak kiedyś w Niemczech, że jak Polak jechał, nie wiem, jechałem do Włoch na wakacje przez Austrię, Niemcy, czy Austrię właśnie, czy Niemcy, no to był strach, żeby jechać, czy no nie łamać przepisów, tak? Nie łamać prawa danego kraju, bo wiedziałem, że będzie duży mandat.
Znaczy,
Tak samo i to jakoś to może dyscyplinowałoby.
no ja też rzeczywiście byłem też w Niemczech
Mhm.
współpracowałem z firmą niemiecką, to jest bardzo mocny akcent na segregowanie śmieci, ale to było już w latach 90.
Mhm, mhm.
Także
No tak, tak. No. Już teraz to już pewnie u nas jest czyściej jak w tych Niemczech, ale to już jest inna sprawa.
no, w Berlinie to różnie bywa.
No, ale tak jak tutaj, no właśnie, bo tutaj, no, a jeszcze dajmy aspekt, jeżeli są śmieci, są odpadki jedzenia, są i gryzonie, tak? Następny problem, ale to będzie na inną okazję. Porozmawiamy i o tym problemie, bo to jest problem całej Warszawy. Nie tylko gryzonie, a i inne robaki, tak?
Ale to nie tylko Warszawa, ale i inne miasta europejskie, szczególnie chyba tym dotkniętym najbardziej to jest Paryż na
No, ale tutaj musimy walczyć, musimy o naszą Warszawę, jak to się mówi, dbać i
rejonu. No tak. No tutaj muszę powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Byłem na spotkaniu z panem dyrektorem Lejkiem z Urzędu Miejskiego i tutaj już tej nieszczęsnej sesji 18 września, to tutaj trzeba powiedzieć, że już jest pewne zrozumienie problemu.
no wesoło było, tak, to
No, na spotkaniu były również trzy panie radne, które no, zrozumiały ten problem i rozszerzenie też prohibicji na wszystkie dzielnice, no bo rzeczywiście tu mamy taką sytuację, że jest sklep całonocny, prawda? To w tej chwili jak jest zakaz, no to ci, którzy mają to pragnienie wypicia nocnego i nie mogą się powstrzymać, pojadą na ościenne,
tak, tak. No i weźmy tutaj Jana Pawła, tak? Tam jest dosyć też imprezowa ulica, w sumie ta Dolina Kebabowa. I tam też jest sklep całodobowy, alkoholowy i muszą zamykać ten sklep. I po drugiej stronie jest Żabka i kto chce, to sobie pójdzie kupi do Żabki, przejdzie, nie wiem, przez ulicę i już sobie sączy piwko, tak? Jak to się mówi.
No to można już przenieść ten alkohol na ten.
Tak, tak. To już z Jana Pawła tutaj to też nie jest daleko, tak?
No ale to już wymaga wysiłku takiego przejścia na ten, a nie zawsze nogi niosą.
Przykładowo, no mówię o tym. O, po pięciu piwach to naprawdę człowiek nawet nie wie, ile ma siły. Nieraz do pracy jest ciężej dojść jak...
A niektórzy mówią, że są mocarzem.
<laughs> Także piwo, jak to się mówi, piwo to jest jak no, nawadnia bardzo, tak? I człowiek dostaje siły.
No tak.
I tutaj jak na Starówce tutaj macie Państwo ile tych sklepów nocnych, jaki to jest problem? Bo to są tylko Żabki, nie wiem, Carrefoury czy...
No muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o całonocny, to przeszliśmy przed chwilą na ten, tak, to w tej chwili ja tego nie sprawdzałem, ale chyba patrząc po objawach, to jest zamykany na noc, to był jeden.
No widziałem, tam było. Mhm. Mhm.
Wystarczy jeden tu na ten obszar, żeby zatruć życie mieszkańców i na ten odebrać ten przywilej spokojnej nocy i snu.
Było wesoło, żeby było wesoło.
No jeżeli ludzie
Nie, no wiadomo, wiadomo, no w sumie to wiadomo, jest perełka naszego miasta i tu wszyscy przyjeżdżają, jest miło.
Oczywiście no nie można tego degradować i sprowadzać to do ten, jak to nieelegancko niektórzy mówią, chlejni.
Mhm.
No bo Warszawa w tej chwili takim miejscem, szczególnie centrum i Stare Miasto, które jest północą Śródmieścia, to trzeba jasno powiedzieć, że to degraduje.
Mhm. Mhm, mhm.
To wystarczy przejechać, już tutaj odejdę z Starego Miasta, ale Alejami Jerozolimskimi i po stronie północnej, ściany północnej do dawnego Cedetu i Nowego Światu, no to wygląda koszmarnie.
Mhm, mhm.
Tam była księgarnia Konrada imienia.
Nie, to już w ogóle się pozamykało.
I to już w tej chwili tego nie ma.
Nie ma, nie ma. No weźmy nawet Solidarności Jana Pawła, była księgarnia dosyć duża.
Najgorsze, że to są Żeromskiego na ten róg Solidarności, wcześniej Świerczewskiego i na ten Jana Pawła.
Tak, tak. Zgadza się. Mhm. A powie pan, no dobrze, jeżeli jest prohibicja, no to też są osoby, znaczy służby są służby są delegowane do sprawdzania, tak? Czy jest ta sprzedaż respektowana, czy nie respektowana, czy ktoś się tym zajmuje, czy to jest do tego Straż Miejska, czy policja.
Tutaj jeżeli chodzi, to zadałem na spotkaniu to pytanie panu dyrektorowi Lejkowi, to i usłyszałem taką informację dnia wczorajszego z radia TOK FM, że do pilnowania, przestrzegania tego zakazu to są oddelegowane służby mundurowe i to jest pozytyw, no, oby to działało.
Mhm. Mundurowe. No trzeba pomóc mieszkańcom, wiadomo, ale też jeżeli od 1 czerwca, czyli okres wakacyjny się już zacznie, będzie wprowadzona prohibicja na całe miasto.
No miejmy nadzieję od 1 czerwca, jeżeli dobrze pamiętam, to
No ja mieszkam na Woli, to tam podejrzewam, że będą niektórzy oburzeni, że to zakłóci, że tak powiem, folklor miejscowy, który się spożywa <laughs> alkoholem, no ale dla mnie to jest lepiej też, bo nie ma tych hałasów, krzyków, bo potrafiła młodzież przejść z dużym głośnikiem pod oknem o godzinie 2 w nocy i to już,
no, to ten koszmarek opowieści to w ogóle wydaje się niewiarygodne, no, ale mieszkańcy tego pięciu rogów, to obecnie tak, tam Bracka i Zgoda i Chmielna, że sobie młodzieńcy z plecakami, z głośnikami na wrotkach przejeżdżają w jedną i w drugą stronę.
ja wiem, gdzie tam tak chcę gadać, no tam jest, no ja się nie dziwię, że tam ciągnie, no bo te 5 rogów teraz miasto to zrobiło ekskluzyw, można powiedzieć, no nie można się tym
To nie jest ekskluzyw, jeżeli są takie sceny, które są opisywane przez mieszkańców.
no, a już chodzi mi o infrastrukturę, tak, która tam została zrobiona, jakie tam poszły pieniądze i ładnie to jest zrobione, nie mamy się czego wstydzić.
No tak.
I to jest racja, że musimy zacząć dbać o nasze miasto, pilnować tego wszystkiego.
No tak, ale tutaj, żeby to było ładne, no to musi być rzeczywiście jakaś kultura na ten, jeżeli brak tej kultury, no to musi być jednak
No musi być jakaś ręka sprawiedliwości.
przestrzeganie tego przepisu z kodeksu wykroczeń 51.
A jeszcze tak samo i powinna zgadzać, tak samo jeżeli mówię o prohibicji, tak samo mówię o tych graffiti, mazaniu murów, to za to też powinna być porządna kara.
No to tutaj na ten to już może i na osobną, na tę historię, to tutaj jest, ale <clears throat> rzeczywiście to jest problem na ten, to są bazgroły, które jak ktoś mi powiedział, nie wiem ile w tym prawdy, że to jest, wskazuje punkt sprzedaży środków odurzających.
To jest... Jakoś nie widziałem na razie. Jest narkotyków, że dealerzy mają swoje rewiry, tak?
Tak, że to wyznaczone, widać to chodzą takie postacie w kapturze, nie patrzą na, odwracają się tyłem, żeby nie rozpoznać twarzy.
No to miejmy nadzieję, że służby mają ich na oku, także mamy dobrą policję kryminalną, więc liczymy, że oni też zaczną działać, znaczy oni działają, tak?
No ja też taką nadzieję.
No też Też muszą dojść po sznurku, jak to się mówi, po kłębku znaczy po sznurku do kłębka, o.
No tak.
Tak, bo już mi się z tej późnej pory pomyliło wszystko.
Oby.
Dobrze, to ja myślę, że jeśli chodzi o tym alkoholu, czyli możemy stwierdzić, że jest lepiej. Jest lepiej i
Tak, zdecydowanie. To, no, trudno to jeszcze oceniać, no, bo potrzeba jakby czasu na ocenę tego, no ale bo to w tej chwili za wcześnie jest.
poczekamy na lato, tak? Bo ale to jest dobre właśnie, że to jest ta pora zimowa, jesienno-zimowa. Ludzie się przyzwyczają, oswoją z tym i na wiosnę przyjdą, powiedzą, no nie można. I wiosna, lato powiedzą, nie można, no bo już są przyzwyczajeni, już nikt nie powie, że a, bo nie wiedziałem, tak? No to już mamy, praktycznie będzie pół roku i miejmy nadzieję, że to wszystko zadziała.
No tak.
Także to też, a
No, jeszcze jest ta pora przed 22, to na ten.
tak, ten nie śpiewa, to miejmy nadzieję, że
Nie no, rozmawia przez telefon, idzie sobie na ten, no to nie, już nie popadajmy w jakieś skrajności, które w Chicago wiadomo, co w latach 30.
tak, tak, ale
do czego doprowadziło.
miejmy nadzieję, że wyrzuci tą butelkę do kosza, a nie na ulicy, prawda, albo na parapecie gdzieś postawi.
Na wymianę teraz. Tam se załatwi przy okazji teraz.
Nie, no tego pana to raczej stać, nie musi butelki oddawać. No dobrze, czyli zakończąc ten temat, stwierdzamy, że jest lepiej, oby się nie popsuło, oby służby wytrzymały w swoich postanowieniach i dopilnowały tego zakazu.
No i tutaj to,
I co? I czekamy na dalsze efekty, no i zobaczymy, jak w całym mieście co będzie się działo.
no tak, no i oczywiście oczekujemy też od radnych, którzy tak na ten, no już nie będę wspominał tej nieszczęsnej sesji rady, to już pomińmy, tak, to już
No nie, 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 bo tak się zachowywali się radni, jakby nie byli radnymi tego miasta, tylko nie wiem, bo, no nie będę żadnego miasta obrażał.
no, rzecznikami kogoś, tak.
Kogoś, tak. No. A niestety nikt, no właśnie ci właśnie radni czy politycy, oni zapominają, że to my ich wybieramy i
Oczywiście i to o tym należy wspomnieć, że nadchodzą wybory na ten, zresztą no tutaj, no.
to trzeba tutaj tak, bo jeszcze tak, no tak, wybory i wtedy będą wszystko obiecywać, no. Ale bądźmy optymistami, wiadomo, że dużym miastem nie jest łatwo rządzić, dajmy im szansę, no popełnili błąd, naprawili, więc myślę, że będzie dobrze.
No widać, że nastawienie się na to w kierunku pozytywnym zmieni.
No tak, no bo to w sumie wszyscy mieszkamy w tym mieście, radni też mieszkają tutaj w mieście Warszawa i też chcą bezpiecznie się bawić i wyjść na ulicę, tak?
No tak.
Dobrze, to mam nadzieję, że spotkamy się, panie Bolesławie, może następnym razem porozmawiamy o innych problemach, o innych trudnościach, z którymi boryka się Starówka.
No już tutaj spoglądam na następny problem, bo to budzi, ale to już żeby nie mieszać temat.
To już zostawmy to, żeby tak, żeby wszyscy Już niecierpliwością czekali na następny odcinek o naszej perełce, czyli o Starówce. Będą też inne dzielnice, ale to już dalej na razie drążymy temat prohibicja i bezpieczeństwo. Do zobaczenia, trzymajcie się. Hej.
Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.